Johaug dobrze. Patrzmy Bjoergen jak. Justyna już ruszyła. A my z całym niepokojem czekamy na ten Maki. Tutaj trochę
Teraz jest y, taka sytuacja, że jest zimno i, i te rękawiczki na pewno mają troszeczkę grubsze do biegu, więc y, jest trudniej nałożyć te rączki i to troszeczkę dłużej trwa.
Katrin Zeller. Widzieliśmy przed chwilą ruszyła. Zeller miała nieudany sezon mistrzostwa z dziesiątką, to jest właśnie Kikkan Randall. Daleko, daleko za tymi prowadzącymi to już mijają sekundy, minuty. Kikkan dopiero teraz, no chyba znów dostanie mm, sporo punktów od y, Kali, to znaczy Kala zdobędzie nad nią przewagę. Przypomnę, między Randall a Kalą ona dlatego się chyba zdecydowała, bo Kikkan Randall rytmem biega i szybszym na podbiegach, y, klasykiem i łyżwą. W ogóle generalnie ma krótszy krok, żywszy rytm. No patrzymy na Bjoergen. To jest...
Jaka była różnica na, na zmianie nart? Czy mamy taką informację?
Nie mamy takiej informacji niestety.
Nie mamy. Zaraz zobaczymy.
Teraz zobaczymy, tak. No to jest sporo. To jest z osiemdziesiąt metrów. To jest już spora przewaga.
I też bardzo ciężko biegnie Marit.
Bardzo ciężko. No to jest tak jak mówiłem, to nie było wczoraj e, oznaką wielkiej formy Marit Bjoergen, tylko słabszego dnia Justyny Kowalczyk. Co się zawsze może zdarzyć w tak długim turze. Marit jest ciężko, podciąga pod tę górę, dwadzieścia pięć sekund już traci.
Bardzo ciężko. To jest właściwie na dwóch i pół kilometrach.
To jest już... Tak. Czyli mm, regeneracja tak, ale na krótko. Ósemką na czele tej grupy pościgowej Vibeke Skofterud, za nią Charlotte Kalla. Dalej Krista Lähteenmäki. Patrzę, czy jeszcze jest Saarinen, chyba w tej drugiej grupie już Saarinen. Chociaż ten medal na Mistrzostwach Świata Heidi Weng zdobyła właśnie w technice, e, znaczy w, w biegu łączonym. Teraz zmiana. Solidarnie Justyna Kowalczyk i Therese Johaug już Cermis.
Val di Fiemme, tak.
Tak, Val di Fiemme.
Tam mówiliśmy, że Teresa bardzo dużo pomogła Justynie.
Tak, tak, to był bieg na tysiąc kilometrów.
Długo, długo prowadziła.
No i teraz też we dwie. Justyna, jak mówisz, wolniejsze te ruchy, ale ona ma mocniejsze odbicie, mocniejsze odepchnięcie. No i Marit Bjoergen. dwadzieścia pięć, prawie dwadzieścia sześć sekund za tą dwójką.
Po pięciu okrążeniach na jedenastym kilometrze będzie kolejna szansa na zdobywanie punktów. Przypomnę, pierwszy, na pierwszym punkcie e, zdobywania bonusów Justyna Kowalczyk piętnaście, Bjoergen dwanaście. Tutaj już tak nie będzie. I teraz grupa goniąca Skofterud, Kalla. Kalla wczoraj ogromnie pomogła Bjoergen w tym zwycięstwie. Właściwie to ona ją zaraz po Tour de Ski, bardziej w Otepää niż z Rybińska z pierwszego biegu.
Tutaj zwróciłem uwagę, że przewaga się nie zmniejsza. Zostaje około dwudziestu pięciu sekund straty. Także Bjoergen mniej więcej biegnie w tym tempie, w jakim biegnie Justyna.
Nawet bardziej popularna w sensie takiego, e, takiej akceptacji społecznej niż Marit Bjoergen. No Bjoergen to jest oczywiście legenda biegów narciarskich, idolka, ale Johaug też pracuje dla siebie i na siebie. dwadzieścia sześć sekund, jeszcze sekundę straciła. Nie. Charlotte Kalla, Vibeke Skofterud, Krista Lähteenmäki. Zerwała Teresę Johaug.
Tak, to jest taki długi bieg właśnie, że właśnie widzieliśmy tę sytuację, że Justyna piła, musi przyjąć płyny, bo jest to za długi bieg, żeby przebiec bez picia.
Przyspieszyła. Ta grupa pościgowa zaczyna gonić Bjoergen. Chyba skróciła się tam odległość między Kalą, Skofterud i Marit Bjoergen. Jedna, dwie. Taka jest w tej chwili kolejność. I już Justyna jest tuż za Teresę Johaug.
Masz rację, Teresa ma taki pomysł, żeby uciec Justynie.
Tak, tak. Tutaj grzeje mocno <laughs> pod tę górkę. Ale to nie, nie byłoby groźne. Natomiast oczywiście Justyna nie będzie tutaj, nie zamierza łatwo sprzedawać skóry. Zobaczymy teraz, jaka jest różnica. dwadzieścia sześć sekund i sześć dziesiątych było między tą prowadzącą dwójką a Bjoergen. Bjoergen walczy, ona potrafi walczyć do końca. Pokazała to już nie raz, że nie poddaje się, walczy z własnym organizmem, z rywalkami.
Ale jest daleko, straciła jeszcze na tym okrążeniu.
Po biegu, po zwycięstwie dla Marit Bjoergen, bardzo dobra informacja, proszę Państwa. Wygląda na to, że Justyna Kowalczyk obejmie po raz kolejny prowadzenie w Pucharze Świata. Beztlenowe wysiłki. No i próbuje uciekać Teresę, tak.
Teresy zwiewa. To są długie biegi właśnie takie pod Teresę. Stara się utrzymać, ale to jest...
Tak.
Już się zrobiła przerwa.
Ale to jeszcze jest do, do odzyskania na zjeździe, tak.
Teraz na zjeździe powinna troszeczkę odpocząć.
Tutaj stara się jak najkrócej być za... No, ma, ma pełną świadomość yy, Teresę Johaug, że w sprincie, nawet łyżwą, yy, będzie miała kłopoty ze zwycięstwem, z pokonaniem Justyny Kowalczyk. Johaug, podobnie jak w Oslo, jak w biegu na trzydzieści kilometrów, wrzuciła tę swoją maszynkę i szybciutko, krótkim krokiem, ale rytmem. To się opłaca.
Około pięciu sekund jest różnicy. To straciła Justyna jeszcze sekundę.
Marit Bjoergen. Bo Johaug y, sama, Justyna Kowalczyk sama i Marit Bjoergen sama. A te dwie, im jest łatwiej, szybko doganiają.
I one są coraz bliżej za Marit.
Tak.
Widzimy, że Teresa uciekła.
Dobrze czuje się Therese Johaug. Justyna za nią jakieś trzydzieści czterdzieści metrów.
Ale już coraz ciężej.
Wolniej, tak, ciężko. No ale jeżeli dowiezie to miejsce, to chwała jej za to. Bo teraz tam przyspieszyła ta grupa za Skofterud i Kalą.
Zobaczymy zaraz, ile Marit traci, ale już coraz więcej, już czterdzieści pięć.
trzy, cztery, pięć, było czterdzieści cztery przy ostatnim pomiarze.
Coraz więcej. pięćdziesiąt sekund. Bardzo, bardzo dużo.
pięćdziesiąt sekund. Niedługo już meta, proszę Państwa, więc walka wręcz można powiedzieć, wyrywanie sobie tego prowadzenia. Raz ja, raz ty. Dzisiaj Justyna Kowalczyk włoży e, tę koszulkę upragnioną, żółtą i ona będzie kolejny, po raz kolejny ruchomym celem. Zresztą tak jest cały czas. Therese Johaug przypomniała sobie, że potrafi biegać na dystansach. Dla siebie pobiegła ten dystans. Trzeba powiedzieć, że to ona najbardziej pomogła Justynie dzisiaj pokonać Bjoergen i pokonała Marit Bjoergen tymi zrywami, tymi szarpanymi podkręcaniem tempa. No i teraz patrzmy, widzimy, nie widzieliśmy Bjoergen, widzimy Kalę, ale tam chyba się tak nie zmieniło aż.
Kala urwała bardzo dużo tą swoją grupę, natomiast nie wiemy, gdzie jest Bjoergen.
Jak w Oslo, jak kilka miesięcy temu, jak po tytuł mistrzyni świata w biegu na trzydzieści kilometrów techniką łyżwową maleńka, szczupła e, Therese Johaug, której także lekarze zabraniali biegać w tym roku, bo mówili, że ma za małą wagę, ale ona taką wagę naturalną. Dzisiaj zwycięża, zdobywa sto punktów, ale dla nas najważniejsza informacja jest ta, że Justyna Kowalczyk na drugim miejscu, osiemdziesiąt punktów, e, punkty na, zdobyte na bonusach za ten pierwszy piętnaście, za drugi dwanaście. I ona będzie liderką Pucharu Świata. Zmęczona, bardzo zmęczona Polka, ale wygrała z sobą, zrobiła to, co jest najważniejsze w sporcie. Pokonała słabość, ta chwila słabości wczoraj już jest za nią, już o niej nie pamiętamy. Justyna Kowalczyk po raz kolejny liderką Pucharu Świata i Marit Bjoergen strasznie zmęczona. To są, to będzie niewiele punktów, ale jednak i blisko, blisko Charlotte Kalla. Marit Bjoergen, tak jak powiedzieliśmy wczoraj, ona nie tyle miała, e, pokazała rewelacyjną formę, tę z Kuusamo, ile wczoraj miała kryzys Justyna Kowalczyk, dzisiaj trzecia, pięćdziesiąt parę sekund Pucharu Świata była Bjoergen. Dzisiaj lider, liderką Pucharu Świata jest Justyna Kowalczyk, a więc żółta koszulka liderki przechodzi co dnia w inne ręce.